Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z szynki. Potrzebować będziemy 20 deko szynki. Ja mam szynkę w plasterkach, 10 deko sera żółtego, jedną cebulę. Tutaj mam 4 rzodkiewki, 3 kiszone ogórki, puszkę kukurydzy, 3 łyżki majonezu, sól i pieprz. I teraz składniki kroję w kosteczkę. Szynkę w kosteczkę, ser. Ser mam w plasterki, więc też muszę pokroić, rozdrobnić po prostu. Ogórki pokroję w kosteczkę, rzodkiewkę i cebulę. Teraz rozdrabniam składniki sałatki. Składniki sałatki już mam rozdrobnione, cebulę posiekaną. Jeżeli mamy wrażliwy żołądek, możemy cebulę przelać wrzącą wodą. I teraz wszystkie składniki przekładamy do miseczki. Dodajemy kukurydzę, majonez, łyżkę musztardy, sól i pieprz. Doprawiamy według własnego smaku. Soli mniej, ponieważ dużo składników jest słonych. Jeżeli Państwu mój przepis na sałatkę z szynki się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka z szynki.